Cześć, zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień trzydziestego lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Usiądźcie wygodnie i zobaczymy, co ciekawego dzisiaj dla Was wylosujemy. Nasza karta dnia na dzień trzydziestego lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego to Królowa Kielichów. Królowa Kielichów jest kartą, która symbolizuje osobę bardzo wrażliwą na stany emocjonalne ludzi ze swojego otoczenia. Osobę, która potrafi odczytać emocje oraz stany uczuć ludzi, z którymi przebywa, które są wokół niego. Osobę, która również potrafi rozpoznać stan emocjonalny bądź stan zdrowotny kogoś, z kim właśnie przebywa. Tak więc jeżeli jesteście osobami umiejącymi przykładowo widzieć aury, widzieć drgania energetyczne na czyimś ciele, rozpoznawać choroby bądź rozpo-, rozpoznawać emocje, ta karta właśnie symbolizuje tego typu człowieka. Karta ta może symbolizować również osobę, która czasami zbyt irracjonalnie podchodzi do postrzegania świata i ludzi wokół siebie, osobę, która zbyt mocno może też ponosić wyobraźnię, więc jest też swego rodzaju ostrzeżeniem, żeby twardo stąpać po ziemi. Dzisiejszy dzień może być dla Ciebie dość ciekawy. Prawdopodobnie spotkasz się z licznymi sytuacjami, gdzie okażesz wzruszenie, swego rodzaju emocje, powrót do pewnych lat z młodości lub dzieciństwa, gdzie postrzegałeś świat bardziej z dobrocią i niewinnością, ale również możesz zacząć sobie przypominać swego rodzaju sytuacje, które na przykład Cię bardzo zdenerwowały lub zirytowały. Rada dla Ciebie na dzisiaj od tej karty: nie bój się płynąć na nurtach swojego życia, doceniaj to, że jesteś istotą zdolną do abstrakcyjnego myślenia oraz odczuwania właśnie tych emocji, jednakże bądź zrównoważony, aby te emocje nie przejęły nad Tobą kontroli. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego. Cześć!